Zapraszamy po naszą najświeższą nowość. Przyjechała dzisiaj z drukarni, także absolutna premiera na targach książki w Arkadach Kubickiego. To są felietony Marka Hłaski publikowane w prasie, i tu uwaga, w prasie nie tylko polskiej, ale także niemieckiej i izraelskiej. Mamy tutaj cztery teksty Hłaski, które ukazywały się w tygodniku izraelskim Maariv i nigdy dotąd nie były przetłumaczone na polski. Także to polecamy na pewno. Jeśli chodzi o Hłaskę, mamy drugą nowość. Już jest chwilę na rynku, ale nie tak długo. Cmentarze, drugie zabicie psa i Nawrócony w Jafie. To jest zbiór, który może w nieoczywisty sposób został utworzony. Kulisy tego połączenia wyjaśnia Radosław Młynarczyk we wstępie, także zapraszam. Inna nasza nowość, znana dziennikarka związana z polityką, Justyna Sobolewska, napisała książkę o nieczytaniu. Podjęła tutaj refleksję o tym, dlaczego czytamy, a może dlaczego częściej nie czytamy, co nam przeszkadza w czytaniu, a co pomaga, jak czytać z dziećmi, gdzie czytać. Przypomina też ulubione lektury. Myślę, że dla każdego czytelnika będzie tutaj jakiś ciekawy czytelniczy wspominek. Z literatury mamy także bardzo ciekawą biografię. Po raz pierwszy Przemysław Pawlak podjął takie wyzwanie napisania całościowej biografii niesztampowego przecież artysty Witkacego. Chyba udało to się świetnie, bo książka zyskała już wiele nagród, świetnie się sprzedaje, ma wielu czytelników, także polecamy biografię Witkacego. Przedstawiam też Państwu ciekawy wywiad rzekę. Wywiad prowadzi Piotr Zaremba, rozmówcą jest Robert Kostro. Panowie opowiadają, dyskutują o kulisach powstania Muzeum Historii Polski. Przedstawiam też Państwu inny wywiad rzekę, dość nowy. Z Maciejem Radziwiłłem rozmawia Aleksander Kaczorowski. Pomyśleliśmy trochę ten wywiad w dialogu może do różnych ostatnich publikacji, które w nurcie chłopskim gdzieś, O właśnie, w nurcie chłopskim gdzieś się <laughs> mieszczą, czy gdzieś się znalazły.
Ludowej historii Polski.
Trudno dokładnie nawet sprecyzować ten nurt. Maciej Radziwiłł jako przedstawiciel współczesnych arystokratów. Opowiada nie tylko o tym, jak dzisiaj ma się ta grupa społeczna, ale opowiada też swoją prywatną historię o losach Radziwiłła w PRL-u. Opowiada niezwykle ciekawie, jest erudytą, umie zażartować, mnóstwo tutaj ciekawych anegdot. Odsłania także kulisy sprawy obrazu krakowskiego u Czartoryskich. Także polecamy Radziwiłł w rozmowie z Aleksandrem Kaczorowskim.